Cześć, witajcie na MichalKaylan, dzisiaj odcinek ze Stanią. Tam jest obo za mną. No i tak, no i gram sobie w Bedwarsiki, tak o. No oczywiście, że tak, że sub to MichalKaylan. No i ja już zaraz będę leciał, tylko że dam mu to takie złoto, no i co, na kogo lecimy? Może na green? Chyba to nubki są, ale nie wiem. Dobra, to lecimy. Spoko. Ale poleciał normalnie, kurde. Easy. Normalnie mistrzu świata. A co, ich już nie ma, czy co? A tam jest jeden nowy. No i essa. Jednej drużyny nie ma. A tylko dzięki Stani, oczywiście. Jak to chyba nie będę całej areny dawał na ten film, tylko tak zmontuję takie najciekawsze fragmenty czy coś, no i... Oj, no i będzie chyba dobrze, nie wiem, z 4 minuty może będzie trwał ten film. A ten już rozwalił yellow. Kurde, dobra. Jeszcze Ako za nim. Mój finał, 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 ja, mój. Aha, no to mam to na filmie, co on zrobił. Nie wiem, czy to jakiś haker, czy nie, ale okej. Dziękuję. A ten drugi tam jest red. Dobra, gdzie mam, jakie mam? No. Drewniany mieczyk to nie taki dobry. O lol, nikt nie ma już łóżka. Ale klacz. O ty chamie. Ale dobra, mamy tak więcej od niego w finale, więc Dobra, kto tu jest? Tutaj chyba to jest Grey. Nie, to jest Pink. Dwójka nich? Nie, tylko jeden. No. No, czemu ja nie mogę go trafić? No, dobra, nice. Aha. Spoko. Normalnie stanie to mistrz. Rip nasze łóżko, już go widzę tam. Lol. Jestem mistrzem, no, no, GG. Arena wygrana, siema.